Jako zawodnicy rezerwowi z numerem 12 Kiepura Konrad, z numerem 9 Baryła Krzysztof, z numerem 15 Kabziński Marcin, z numerem 10 Cukiernik Dominik, z numerem 6 Adrian Pędziwiatr. Dzisiejsze
Ale ma piłę. Ja pierdzielę.
Jeszcze raz!
Ponad 10
Halo.
Halo. Dobra, fajnie.
Ja pierdzielę.
Głowa jeszcze raz. Popatrz on na drugą. I rozegrać troszkę tak szeroko.
Druga teraz.
Pięknie, pięknie. Za blisko, za blisko już.
W zespole Świtu Nowy Dwór boisko opuścił obrońca z numerem 17 Steć Michał, a na boisko wszedł oznaczony numerem 21 Bagnicki.
Idzie! Bierz go! Ładnie, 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 ładnie. Powrót, powrót jest, powrót! Z tyłu, z tyłu, z tyłu jest!
Ale jak się kurwa trener mówi cały czas, żeby nie wychodziły poza linię, a to już powinno być 3-0.
Jest, kurwa nie.
No, można to w ten sposób podsumować, że cieszy jeden punkt i stracona tylko jedna bramka, bo gra dzisiaj obronna, a w ogóle obrońcy, no to nie ma tutaj definicji tego, co się działo, bo właściwie no, zawodnicy byli tylko na boisku obecni i to wszystko, tak. No, wyszli na mecz przebrani w koszulki Świtu, dobrze wyglądali, fryzury dobre i na tym można zakończyć. Jeżeli chodzi o przebieg gry jeszcze w polu, no to ten mecz taki był wyrównany, no ale tak jak mówię, no, kolejny mecz, gdzie w obronie to już nie były momenty gdzieś dekoncentracji, tak, jak w poprzednich dwóch spotkaniach, ale to były ciągi dekoncentracji, a właściwie no, cały mecz dekoncentracji tych zawodników. No i to był kłopot. Dodatkowo w różnych fazach meczu niektórzy zawodnicy zeszli poniżej swojego poziomu, nie? I to był dodatkowy problem, który utrudniał nam płynność w grze, bo mieliśmy dużo takich fajnych, płynnych akcji, ale mieliśmy dużo prostych błędów, prostych strat, a przede wszystkim, no, tak jak mówię, no, problemy były z tyłu i przez to nie mogliśmy złapać tego kompaktu, organizacji gry dobrej, właściwych odległości. No i dlatego ten przeciwnik no, miał łatwość w tworzeniu jakichś tam sytuacji. Może nie stworzył ich mega dużo, ale jednak no, cieszy to, że wprowadzony młodzieżowiec Pachelski zdobył bramkę i właściwie w pierwszym kontakcie, tak, i strzelił bramkę i to na pewno jest duży pozytyw. Cóż, mamy kolejny materiał i do analizy meczów coraz mniej, więc jakby sytuację mamy coraz bardziej klarowną.